Siemandero, dzisiaj będzie bardzo krótki odcinek, gdyż myślałem, że zrobię Wam odcinek ze zdjęciami i z filmami z tych lat, które tutaj pracujemy w Anglii z Markiem, ale przyszły tydzień też mamy wolny, więc zostawię to na przyszły tydzień, a dzisiaj tylko chciałbym podziękować za wszystkie suby, które wpadły przez ten czas. Zaczęliśmy działalność na YouTubie chyba w lutym, tak mi się wydaje, koniec lutego, a już jest tysiąc subów. To jest Wasza zasługa, dziękujemy Wam bardzo i, i dziękujemy za wsparcie w komentarzach. Czasem jest wesoło, osoby, które tam komentują, będą wiedzieć, o kogo chodzi. Co jeszcze? A, no i chciałbym podziękować dwóm kanałom, które nas poleciły. Jest to tu e, Rafał Budowlaniec, który jako pierwszy nas polecił i Co dziś robimy. Drugi kanał, który nas polecił, zaufali, polecili. Także dziękujemy Wam bardzo. Fajnie, że można też na rodaków liczyć. E, za granicą tutaj często jest zupełnie inaczej. Raczej trzeba na rodaków uważać. No ale widać, że można liczyć na niektórych. No nic, bierzemy się do roboty dalej. Nowy projekt to ta weranda, potem ta piwnica, potem następne łazienki, więc standardowo to, co zawsze robimy. Będziemy Was na bieżąco update'ować co i jak. Także zapraszam Was i kto jeszcze nie subskrybuje, zasubskrybujcie kanał, nic Was to nie kosztuje. Kliknijcie dzwoneczek i, i tyle. Lecimy dalej po następnego tysiaka. Zobaczymy, jak się to będzie kręcić. Dzięki bardzo jeszcze raz i pozdrowionka i miłego weekendu życzę. Elo.